Znaczy nie po kasach, ja tutaj
Wroniecka, ulica Wroniecka, Stare Miasto, Poznań. Sobota, dwudziestego, nie, trzydziestego lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tu, w tym miejscu toczy się walka. Pierwszy raz przysłali mi męczennicy z Dachau do tego klasztoru. Klasztor Poznań, ulica Wroniecka. Pierwszy raz byłam ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku po profanacji Eucharystii w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau w niedzielę Bożego Miłosierdzia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Poznałam wtedy go przełożonego i księdza Jacka. Przekazałam materiały, zaświadczenie o ziemi z Dachau, którą brałam dla kościoła Świętego Piotra i Pawła jako relikwię, gdzie była cześć księdza Michała Woźniaka, salezjanina zamęczonego szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Dachau. Niezwykły salezjanin. To jest ulica Masztalarska. Kościół Salezjanów. Wcześniej był to klasztor Dominikanek. Powstały w tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku. W tym czasie, co powstał klasztor Dominikanów w Oświęcimiu w tysiąc osiemset, w tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku. Pielgrzymuję wraz z księdzem Michałem Woźnickim do Gietrzwałdu w intencji o przywrócenie Mszy Świętej.
Trydenckiej w tym klasztorze, we wszystkich klasztorach świata. W murach przy Bramie Wronieckiej jest umieszczony ten klasztor. Tu jest kaplica Cela, gdzie odbywa się msza święta trydencka, promieniująca na Hamburg, promieniująca na Oświęcim, promieniująca na świat. Matko Boża, Królowo Polski, wspomagaj nas. Wszyscy kapłani, którzy oddali swoje życie za wierność Kościołowi Świętemu, katolickiemu. Hermanie Cohenie, Augustynie Marii od Najświętszego Sakramentu, który byłeś tutaj w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku na zaproszenie biskupa Ledóchowskiego. Przybyłeś do Poznania dwunastego kwietnia w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Udałeś się w Poznaniu do Karmelu, bo tam była znana tobie Czartoryska, która założyła przez poznanie ciebie, poznanie Karmelu i twojej miłości do Eucharystii, jest Kościół Świętego Józefa w Krakowie, jak również Karmel Świętego Józefa w Wadowicach, gdzie przy założeniu tego Karmelu jedenastego września w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku święty Rafał Kalinowski dziękował siostrom z Łagiewnik za tłumaczenie życiorysu Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu. Poznałam historię Hermana Cohena w dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jako główny był arcybiskup Julian Nowowiejski, biskup wietnamski z Płocka. Wszystko jest bez prawdy, bo Julian Nowowiejski urodził się jedenastego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, arcybiskup Płocka, w dniu, kiedy Matka Boska objawiła się w Lourdes. A wcześniej przy Lourdes Herman Cohen dwa lata wcześniej założył pustelnię Matki Boskiej Nadziei za radą proboszcza Sars. dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku Józef Tomaszewski w Warszawie wydał życiorys Hermana Cohena, Herman Uczeń Liszta. Tutaj jest w końcu tej ulicy, bo to już jest ulica Żydowska, mieszkał jeden z, ze zgilotynowanych z Piątki Poznańskiej, zgilotynowanych w Dreźnie. Tutaj mamy ratusz na ulicy Żydowskiej. Jest sanktuarium Krwi Chrystusa, gdzie rektorem był Nikodem Cieszyński. Mieszko Cieszyński założył w Oświęcimiu klasztor Dominikanów, który Żydzi zamienili na magazyn. Tu jeszcze raz widzimy klasztor, w którym toczy się walka o przywrócenie mszy świętej Trydenckiej, która się należy w tym kościele. Kościele męczenników, katolickim kościele, nie nowej religii, która teraz oficjalnie nastała od trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przywrócono <laughs> kult pielgrzymki, tylko że kobietki w tęczowych szatkach. I to już jest, nie jest kościół katolicki. Idziemy w kierunku, tak jak szedł nasz Herman Cohen. Dlatego cię proszę, Hermanie, wspomagaj nas.
Jeśli chodzi o przelewy, no to...
Wspomagaj nas.
Nawrócony mocą Eucharystii Bad Ems ósmego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku. Odnowiłeś Karmel we Francji, w Anglii, gdzie w Londynie szesnastego lipca w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku ufundowałeś Karmel Szymona Stocka, Matki Boskiej Szkaplerznej Szymona Stocka, bombardowany przez barbarzyńców dwudziestego lutego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy na Monte Cassino spuszczono desant żołnierzy niemieckich. Jak bombardowano Monte Cassino, Amerykanie bombardowali Monte Cassino, nie było tam żadnych Niemców w środku. To było dla zniszczenia symbolu chrześcijaństwa, świętego Benedykta. Czesław Jóźwiak, wstawiaj się za nami. Czesławie Jóźwiak, wstawiaj się za nami. Ulica Żydowska i Sanktuarium Krwi Chrystusa. Gdzie rektorem był ksiądz Leszek Wilczyński, niezwykły kapłan. Zmarł w strasznych mękach po respiratorem w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Określił arcybiskupa jako rabina. Matka Boża pozwoliła mi rozmawiać z Gądeckim, który urodził się dziewiętnastego października w czterdziestym dziewiątym roku. dziewiętnastego października porwano księdza Popiełuszkę, jak również wyniesiono księdza Michała Woźnickiego. Modliłam się wtedy w kościele świętego Józefa w Hamburgu, gdzie Franciszek zaczął swoje tańce od dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, a tańczył z rabinem Edgarem Ulrykiem. Mówił o męczennikach z Lübeck, trzech kapłanach i pastorze zgilotynowanych w Hamburgu dziesiątego listopada w czterdziestym trzecim roku, kiedy już była gazeta przygotowana na nasze czasy. I tutaj mamy tablicę księdza Nikodema Cieszyńskiego. Księże Nikodemie, wstawiaj się za nami, zamęczonego. Cud eucharystyczny Zdarzył się w dniu pogrzebu świętej Jadwigi, króla, praprawnuczki błogosławionej Jolanty Klaryski, która była praprawnuczką świętej Jadwigi Śląskiej i potomkinią Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto.